Hello, hello! Witam Was eZoja, mam na imię Ania i zapraszam Was na czytanie aury dnia na 21 maja 2021. Piątek, piąteczek, piątunio przed nami. I co tam karty nam powiedzą o tym dniu? Oczywiście energetyka dnia będzie z mrocznej rezydencji Tarota. Przechodzimy na podgląd kart. Karty były już oczyszczone. Potasujemy tylko jeszcze. Energetyka aura dnia na 21 maja 2021. Moi mili, papież to czas doradzania innym. Spokojny czas nas czeka, taki wewnętrznej przemiany w niektórych momentach, w niektórych przypadkach. Bardzo czas takiego kształcenia się wewnętrznego, bycie wsparciem dla innych, dawanie dobrych rad innym też nas może czekać w dniu piątkowym, bycie podporą dla innych, taką dobrym wujkiem w słuchaniu też tego, co nas gnębi, przysparza nam problemów. Też możemy być dobrymi przywódcami, ale nie takimi jak cesarz w tarocie, tylko takim przywódcą mądrości, przekazów jakichś wewnętrznych też naszych. Czas spokojny raczej bym powiedziała, na wysłuchaniu innych, na bycie podporą dla innych też. Czas poświęcenia się dla naszego wnętrza, przemyślenia wszelakie mądrości też nasze. To jeszcze nie karta pustelnika, tylko jeszcze przed droga, jeszcze krok przed tym pustelnikiem. Ogólnie spokojny czas. Bycie podporą, bycie mądrością dla innych, wskazówki możemy podawać. W grupie, w jakiejś społecznej, jakiej będziemy przebywać, to my możemy być takim ostoją spokoju dla innych, że ktoś może przyjść do nas, przysiąść i my wysłuchamy go ze stoickim spokojem, damy może jakąś wskazówkę w tym czasie. Będziemy takim drogowskazem też czasami. W nas dużo mądrości będzie.
My możemy być też takim nauczycielem też troszkę, nauczać też innych możemy w niektórych aspektach, w których będziemy my czuć się kompetentni do tego. Bądźmy tym wsparciem i podporą dla innych, bądźmy takim troszkę nauczycielem też w tym dniu, bo warto będziemy mieli dla kogo to robić i dla kogo być tą podporą i wsparciem. Wszystkiego dobrego, obserwujcie mnie na kanale YouTube. Będę wdzięczna za danie dzwoneczka, subskrypcji i lajkowania. Zapraszam też na Facebooka i na Instagrama. Pozdrawiam serdecznie, Wasza eZoja imieniem Ania. Pa, pa.